Hejka.
Hejka. Co obejrzeć na Netflixie?
Nasze filmy, nasz numer jeden,
Nasza. Nasz numer jeden. Be- Behind Her Eyes. A, poczekaj, po polsku.
czyli co kryją, co kryją jej oczy.
<laughs>
W wolnym tłumaczeniu, tak.
Tak, żeby nie było co, <laughs> co ja jej... Tak.
Co kryją jej oczy.
Co kryją jej oczy? Taki tytuł na Netflixie.
Bardzo zaskakujący serial, yy, klimatyczny też.
Miniserial. O, fajne.
Tutaj to tak, yy, kubek gorącej herbaty <laughs> albo lampka wina i można usiąść i się wkręcić w ten film mocno.
Kawy, tak. Tak, jest.
Jest, klimat ma duży, zaskakuje i więcej Wam nic nie powiemy, obejrzyjcie sobie, jeżeli nie widzieliście.
O, zaskakuje. Do obejrzenia. Następny.
Seria, jeżeli jesteśmy przy serialach, Mroczne pożądanie.
A, tak. Tak, to jest troszeczkę większy, troszeczkę dłuższy w sensie, bo ma i drugi sezon jest, bo jest też
No już drugi sezon się y, zaczął. Jak się skończył pierwszy sezon, pożądałam drugiego.
<laughs> No, ci aktorzy, na nich się e, po prostu patrzy z takim, nie no, nie pożądaniem, ale miłością.
To było przyjemnie.
Przyjemnie się patrzy.
Słuchajcie, ktoś, kto nagrywał ten film, dużo wie o pożądaniu.
Fajnie.
<laughs> Sceny, sceny intymne, przepięknie nakręcone, tak, klimatycznie.
Ładne. Mhm. Tak.
No, to jest tak. To jest przyjemny serial.
To jest tak. Następny, bo to jest z cyklu tych zaskakujących. Lubimy zaskakiwa- zaskakujące filmy.
Tak, że... Mhm.
Contratiempo. To już jest film, półtorej godzinki.
O.
To jest film taki troszeczkę już jak, no tam badanie, tak? Kto tam też kogo zabił i jak, ale słuchajcie, ma się wrażenie, że tak siedzisz i razem z nimi śledztwo prowadzisz, a i tak cię zaskoczą.
<laughs> Śledztwo można przeprowadzić. Dokładnie.
Warto, warto, półtorej godzinki filmik.
Mhm.
Contratiempo.
Tak. Ja, co jeszcze?
Następne.
Ostatnio co widziałyśmy? Życie po śmierci. Na Netflixie pojawił się, tak, Życie po śmierci według yy, Tylera Henry'ego,
Aha. Henry'ego. Tak, to jest hollywoodzki, słuchajcie, jakiś jasnowidz, medium, który kontaktuje się z, ze zmarłymi i
medium ze zmarłymi. Jeżeli lubicie takie tematy, my lubimy, my nie jesteśmy aż tak bardzo, ja nie rozkminiam, czy to jest naprawdę, czy nie.
my lubimy, my lubimy obejrzeć. Ja nie rozkminę, no, czy to tak było, czy to nie było, ale ja lubię.
Przyjemnie się to ogląda.
Film, który pokazuje życie takiego medium.
Tak, a ja lubię oglądać na przykład życie przeciętnych Amerykanów. Lubię wypić kawę z Kardashiankami.
A właśnie, te wszystkie filmiki o żonach.
<laughs> Żony Beverly Hills, Bollywood, Miami, Nowy Jork.
Miami, tam jakieś życie, tak.
Słuchajcie, naprawdę w każdym mieście są żony. To jest, jest mnóstwo żon.
Jest mnóstwo tych żon wszędzie. I tak ciekawie właśnie się napić, pogadać.
Więc to, jak, to jest ciekawe właśnie, jak żyje przeciętny Amerykanin, tak?
Tak.
Więc to jest tak.
Pojawił się też nawet film o Afrykanach, więc bogatych Afryka... Afrykanach, tak?
A, tak, Afry, tak, z Afryki.
A, z Afryki, u. No to to już w ogóle. To, tego jeszcze nie widziałam, widziałam tylko tak.
No, także <laughs> tego ja też nie widziałam. Że coś, że coś jest.
Tak. Co jeszcze?
Dokładnie.
Następny.